Cześć wszystkim, witajcie w moim nowym filmiku i bardzo się z niego cieszę, bo to jest coś, co właśnie chciałam robić po powrocie do Polski. I chodzi mi o wyszukiwanie tańszych, ogólnie dostępnych produktów i porównywanie ich z produktami droższymi, dla niektórych ciężej dostępnymi, jak się mają w stosunku do ceny, do jakości, do wykończenia i właśnie o tym będzie dzisiaj ten film. I ostatnio, zabawiając się kosmetykami Golden Rose, które łatwo są dostępne w Polsce i jak wiecie, należą raczej do tych tańszych, a świetnych jakościowo, rzuciło mi się to, jak bardzo niektóre z nich przypominają mi te wysokopółkowe, te bardziej dostępne w Sephorze czy w Douglasie. I pomyślałam, że zrobię takie porównanie właśnie tych produktów do tych droższych, które mam i po prostu pół twarzy tak, pół twarzy tak, zobaczymy dokładnie, jakie mają wykończenia, jak wyglądają na skórze, no i najważniejsze, jak się trzymają. Wszystkie moje wrażenia Wam opiszę, a Wy zdecydujecie same na końcu, który produkt wybierzecie, jeżeli czujecie potrzebę posiadania. Więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się przyda i pomoże w przyszłych zakupach. I zajmiemy się na początek cieniami w sztyfcie. Cień w sztyfcie to jest taki kosmetyk, myślę, idealny dla mm, takich zaczynających osób z makijażem, które no, nie radzą sobie po prostu z takim pudrowym cieniowaniem. Dużo łatwiej im wychodzi rozcieranie czegoś palcami niż operowanie pędzlem. I właśnie cień w sztyfcie można łatwo nałożyć z opakowania na całą powiekę, rozetrzeć palcem. On momentalnie zasycha, ma właściwości wodoodporne, jest bardzo długotrwały i no, często wykończenia są przepiękne, zwykle są bardzo mocno mieniące się i stanowią również świetną bazę pod cieniowanie właśnie pudrowe. Dają nam nie tylko bazę kolorystyczną, ale tą taką długotrwałą, wodoodporną bazę. I moim zdaniem taki cień w kremie nałożony jako właśnie baza pod smoky, taki na przykład w czarnym kolorze, jest fenomenalny i dalej nie musicie szukać, bo, bo to jest właśnie produkt idealny pod, pod smoki, wszelkiego rodzaju cieniowanie i z tym sobie na pewno świetnie poradzicie i będziecie zadowolone z efektu. A jeżeli zależy Wam na, tak jak mówiłam, najprostszym makijażu oka, żeby był efekt, żeby był jakiś kolor, żeby było to wszystko długotrwałe, żeby się nie, nie zbierało nic w załamaniu, żeby Was po prostu ten makijaż oka cieszył i nie, nie powodował żadnych problemów przy aplikacji ani w ciągu dnia, to właśnie cień w kremie idealnie się do tego sprawdzi. I jak próbowałam sobie i malowałam się cieniami w sztyfcie z Golden Rose, one się nazywają Longstay Eyeshadow Stick, Bardzo mi przypominały cień w kremie z Bobbi Brown. Szczególnie jeden odcień jest identyczny, jeżeli chodzi o wykończenie, bo tutaj um, identycznego um, odcienia no, nie mamy. Różnią się odcieniem. Jeden jest bardziej e, taki chłodny, jeden jest cieplejszy. Ten z Golden Rose mam tutaj cieplejszy odcień, e, ale mają to samo wykończenie e, z drobinkami. Cienie w sztyfcie z Bobbi Brown zawsze mnie urzekały tym przepięknym, charakterystycznym wykończeniem e, ogromnej ilości mieniących się drobinek, e, mniejszych, większych, dawał to taki bardzo ciekawy efekt. Zawsze mi się to bardzo podobało i na powiece to wygląda przepięknie. Wygląda jak takie bardzo skomplikowane cieniowanie, a to tylko taki jeden cień w sztyfcie. Ale właśnie jak, jak zesłoczowałam już pierwszy raz, raz odcień zero jeden z Golden Rose, to stwierdziłam, przecież to jest to samo wykończenie. I na, jednej, na jednym oku po prostu nałożę jeden cień, na drugim um, drugi i sobie zobaczycie, że to wykończenie jest takie samo, z tym, że po prostu delikatnie odcienie się różnią, ale myślę, że to nie jest największy problem, bo nie zawsze chodzi o odcień. <laughs> Więc na prawe oko będę nakładać cień w kremie z Golden Rose. Prosto z opakowania. Już widać ten fajnie mieniący się blask. Teraz po prostu rozcieram. Już czuję delikatnie pod palcem, jak zaczyna zasychać i stawiać opór. No ale mamy wystarczająco przecież czasu, żeby to rozetrzeć, żeby nie było widać żadnych krawędzi. I tyle. A na mojej lewej powiece wyląduje cień w kremie Bobbi Brown i on się nazywa Long-Wear Cream Shadow Stick i ten ma odcień Goldstone, bo taki posiadam. I już przy nakładaniu odczuwam podobieństwo w konsystencji. Tak samo ten cień w sztyfcie jest kremowy jak ten z, z Golden Rose. Również przy rozcieraniu tak samo łatwo daje mi się rozetrzeć i czuję już też delikatnie, że zasycha. Ok, cienie mam już nałożone. Spojrzę tak w dół i pozwolę lampie złapać um, to, to odbijające się <laughs> od powiek światło. I tak szczerze to bardziej mi się podoba nawet efekt cienia w sztyfcie z Golden Rose. Podoba mi się bardziej, jak te drobinki się rozkładają. No dobra, mówiłam, że odcień nie jest zawsze ważny, ale w tym wypadku odcień mi się tutaj bardziej podoba i również bardziej mi pasuje. Już sobie kompletnie zaschły i one się nigdzie nie ruszą. To jest właśnie ta główna zaleta cieni w kremie, że jak one zaschną, to już mur beton, żadnych problemów ze zbieraniem się i tak dalej.
Zobaczymy sobie jeszcze za parę godzin, jak one wyglądają na powiece. Póki co wrażenia moje są takie, że te cienie są praktycznie identyczne. No a jeżeli chodzi o cenę, to mamy tutaj knockout totalny. Um, Cream Shadow Stick z Bobbi Brown kosztuje sto czterdzieści pięć złotych, a Longstay Eyeshadow Stick z Golden Rose kosztuje dwadzieścia trzy złote dziewięćdziesiąt groszy. Tadam! A jeszcze zróbmy test na dłoni. Na bogato nałożyłam obydwu cieni w kremie na moją dłoń. Odczekałam dłuższą chwilę, zanim zaschną i zaczęłam pocierać, rozcierać, żeby zobaczyć, który tak naprawdę lepiej e, trzyma się mojej skóry. No i proszę bardzo, widzicie same. Zerknijcie sobie jeszcze na swatche innych kolorów cieni w sztyfcie z Golden Rose. Na pewno będą stanowiły świetną bazę pod każdy makijaż oka, jak i noszony na co dzień samodzielnie, równie wyglądają wspaniale. I kolejne produkty, jakie wydały mi się identyczne, to będą żelowe eyelinery. Żelowy eyeliner firmy Golden Rose, on się nazywa Longstay Gel Eyeliner i kultowy już żelowy eyeliner firmy Bobbi Brown. Mam tutaj delikatnie różniące się odcienie. Z Golden Rose mam odcień zero dwa Deep Brown, on występuje w trzech odcieniach, jeszcze w czarnym i w granatowym. Bobbi Brown ma dość szeroką gamę różnych odcieni. Ja mam tutaj Caviar Ink numer dwadzieścia siedem. Lepszy by był odcień do porównania Sepia Ink, ale niestety go nie mam. Ale tak czy siak to nie są czarne eyelinery, tylko bardziej brązowe. Takie fajne właśnie na co dzień i porównamy sobie ich trwałość, pigmentację, odporność na ścieranie i odbijanie. Używałam Bobbi Brown przez no, kilka lat mojego życia na pewno i bardzo sobie ceniłam jego jakość i to był też dla mnie taki przełomowy produkt, którym nauczyłam się malować wreszcie kreskę. Żelowe eyelinery to było coś, co właśnie um, pomogło mi nauczyć się idealnej kreski, formuła mi odpowiadała, wszystko mi odpowiadało i um, był potem taki wielki wysyp żelowych eyelinerów na rynek i niektóre były po prostu okropne, za suche, um, albo kruszące się, albo nie miały wystarczającej pigmentacji, albo po prostu coś było często nie tak. I teraz jesteśmy chyba w takim punkcie, że wcale nie musimy kupować eyelinera żelowego za sto dziesięć złotych, bo tyle właśnie kosztuje ten z Bobbi Brown. E, równie dobrze będzie sobie radził, co zaraz zobaczycie, eyeliner za czternaście dziewięćdziesiąt, bo tyle właśnie kosztuje ten z Golden Rose. Golden Rose przychodzi jeszcze w opakowaniu z dołączonym pędzelkiem.
Bardzo wygodnym, zresztą o fajnym kształcie pędzelkiem, który ułatwia malowanie kreski. I tym pędzelkiem namaluję obydwie kreski, żeby były szanse równe, więc najpierw zajmę się tym um, żelowym eyelinerem z Golden Rose. Opakowanie też jest, mi się wydaje, bardziej przyjazne podróżowaniu na przykład <laughs> chociażby, bo jest plastikowe, a z Bobbi Brown mamy szklane, więc jest też cięższe i bardziej podatne na zniszczenie. Nałożyłam eyeliner na pędzelek i zaczynam malować kreskę. Nie będę szaleć z tą kreską, bo chcę, żeby ten makijaż był no jednak bardziej taki dzienny. Więc tylko taka codzienna, delikatnie wyciągnięta kreska będzie tutaj w sam raz. Jeżeli chodzi o pigmentację, tutaj nie mam nic do zarzucenia. Jest naprawdę intensywny, ma piękny, taki głęboki, wręcz czekoladowy odcień. O, tutaj sobie troszeczkę roztarłam, to możecie zobaczyć. Bardzo ładny taki odcień mocnego espresso. Ok, kreska gotowa. Teraz wycieram porządnie pędzelek, żeby były równe szanse i sięgam po eyeliner z Bobbi Brown. Może zrobię Wam najpierw też swatcha, żebyście zobaczyły, jak wygląda ten odcień. On jest troszeczkę bardziej grafitowy, to już nie jest, tego mówiłam, to już nie jest um, też ten odcień. E, chyba w ogóle ta cała strona będzie cieplejsza, ta chłodniejsza, ale tutaj nie o to chodzi. E, skupimy się bardziej właśnie na tym, jak to wygląda na oku. I maluję. Tak samo ślizga się na powiece. Czuję, że delikatnie po jakimś czasie zasycha. Na początku łatwo się go rozprowadza, potem troszeczkę zasycha, więc trzeba sobie e, odświeżyć pędzelek, czyli nabrać jeszcze troszkę, stopniowo, odrobinka. Na razie moje wrażenia są takie same. I tak wyglądają moje kreski. Podobna pigmentacja, tak samo się zachowuje na powiece. Ja zawsze uważałam, że eyelinery z Bobbi Brown są jednymi z najbardziej trwałych i teraz mogę powiedzieć spokojnie, że ten z Golden Rose jest równie trwały. To zresztą też zobaczycie na końcu filmiku. Ja już je testowałam wcześniej, dlatego Wam mówię, że to jest godne porównanie. Wy same to zobaczycie jeszcze na żywo, jak dokręcę materiał po wielu godzinach noszenia. Wytuszowałam rzęsy i dokleiłam połówki, żeby makijaż oka był kompletny, taki mój. I teraz sobie porównamy ostatnią parę kosmetyków, czyli rozświetlacze w sztyfcie. Jak pierwszy raz zobaczyłam ten właśnie rozświetlacz w sztyfcie z Golden Rose, on się nazywa Highlighter Stick i ma odcień zero jeden Brigh Gold, od razu skojarzył mi się z innym takim już w sumie kultowym produktem, który jest dużo, dużo droższy od właśnie tego odpowiednika z Golden Rose. Mówię o rozświetlaczu Whatt's Up z firmy Benefit i Rozświetlacz jest już bardzo długo na rynku. Od kiedy znam firmę Benefit, to ten rozświetlacz już istniał i wiele razy się spotykałam na zagranicznych um, um, kanałach. Wiele wizażystów, wiele um, youtuberek właśnie używa tego rozświetlacza i go po prostu uwielbiają od lat. Um, I jak widzicie teraz na swatchu, to one się nie różnią niczym. Odcień mają ten sam, delikatnie złotawy, taki odcień szampana, em, odpowiedni dla każdego typu urody, dlatego jest, podejrzewam, taki e, popularny, bo pasuje po prostu każdemu. Jeżeli chodzi o wykończenie, dają ten sam blask i jeżeli chodzi o e, efekt na skórze, to właśnie sobie teraz to zobaczymy. Najpierw użyję tego z Golden Rose, właśnie na tej części twarzy. I e, ostatnio właśnie polubiłam rozświetlacze w sztyfcie, bo oszczędzają mi dużo czasu. E, nie trzeba szukać pędzla, nie trzeba kombinować, wystarczy prosto z opakowania sobie nałożyć tam, gdzie nam pasuje i rozetrzeć palcem. Jeżeli chodzi o konsystencję, rozświetlacze w sztyfcie, e, szczególnie te dwa, mają bardzo fajną taką e, po roztarciu e, lekko pudrową konsystencję, dlatego nie psują, nie rozpuszczają e, kosmetyków, które są nałożone pod spodem, czyli korektora, podkładu i pudru. E, gdyby rozświetlacz był za mokry, to no niestety mógłby tworzyć plamy, robić prześwity, a ten idealnie się nakłada, idealnie daje się rozetrzeć i nie narusza struktury wcześniej nałożonych produktów, więc to jest ogromny plus i nikt się nie musi go bać. Teraz przejdę do rozświetlacza z Benefit, ma dokładnie ten sam kształt i tyle co się różnią, to ten ma tutaj na końcu taką gąbeczkę, która moim zdaniem niezbyt się przydaje. Dużo bardziej wolę rozcierać to szybciutko palcem, ale jak kto woli. Tutaj bardziej porównujemy sam kosmetyk. Jeżeli o to chodzi, to wygląda tak samo na skórze. Tak samo się rozciera. Ma też taką właśnie bardziej suchawą, pudrową konsystencję po roztarciu. A jeżeli lubicie bardzo, bardzo, bardzo mocne rozświetlenie, taki, taką istną po prostu taflę, perłę na, na kościach policzkowych, to taki rozświetlacz w kremie daje Wam to wzmocnienie, tworzy taką bazę pod później nałożone rozświetlacze tam prasowane czy, czy sypkie i jeżeli lubicie to wzmocnienie, to taki rozświetlacz w sztyfcie możecie sobie właśnie maźnąć i na to nałożyć ten drugi i macie dużo mocniejszy efekt. Hmm. No i co? Porównajmy sobie. Mieni się pięknie? Tak. Mieni się pięknie? Tak. Taki sam odcień. Jeżeli właśnie chodzi o ten produkt, to tutaj najbardziej jest to kolorystycznie zgrane.
One niczym się nie różnią w zupełności. Jeżeli chodzi o trwałość, ja, jak mówię, ja już próbowałam tych wszystkich kosmetyków, więc o trwałości mogę też troszeczkę powiedzieć. Nie ścierają się, delikatnie zasychają na skórze i jeden i drugi, dlatego możemy nazwać je odpowiednikami. Cenowo, jeżeli chodzi o Highlighter Stick z Golden Rose, mam tutaj cenę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, a Whatt's Up z Benefit sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. I wszystkich już bohaterów dzisiejszego odcinka mam już nałożonych na twarz. Rozpoczynamy testy trwałości. Um, chyba najbardziej się obawiałam tego, że będzie widać różnicę w odcieniach um, tych cieni w sztyfcie, ale z tymi rzęsami, kreskami nie ma szczególnej różnicy. Um, o tej różnicy wiemy tylko my. Myślę, nikt nie będzie na mnie dziwnie patrzył, jak gdzieś w tym makijażu wyjdę. To jest takie bardzo satysfakcjonujące, takie przyjemne ciepełko w środku czujemy, jak znajdziemy produkt, który jest dużo tańszy, a zachowuje się jak ten droższy. Także ja pod tymi odpowiednikami z Golden Rose podpisuję się rękami i nogami. W dwóch wypadkach niekoniecznie są to odpowiedniki kolorystyczne, ale jeżeli chodzi o jakość, wykończenie, wygląd na skórze, aplikację i trwałość, co też potem zobaczycie, ja tutaj nie widzę żadnych różnic. Różnica jest tylko w cenie i w naszej głowie. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy wynalazłyście takie odpowiedniki, które wywróciły Wasz świat totalnie i żałujecie, że wydałyście tych pieniędzy na coś droższego. Na pewno podzielcie się w komentarzach pod spodem, wszystkie sobie poczytamy, bo jednak te tańsze odpowiedniki to jest to, jest to, co chyba lubimy najbardziej i co nas najbardziej cieszy. Także ja ruszam w świat w tym makijażu. Jeszcze na koniec zobaczycie porównanie, jak wygląda ten makijaż teraz, a jak po wielu godzinach noszenia, nie wiem dokładnie po ilu, ale to porównanie Wam da taki już kompletny obraz, jak te produkty faktycznie się porównują. Mam nadzieję, że ten filmik oszczędzi Wam trochę pieniędzy w portfelu, a wybrane kosmetyki sprawią wielką frajdę. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa!